Dzień dobry, drodzy widzowie. Kilka dni temu chłopak z Azerbejdżanu, który tutaj studiował w instytucji, nie wiem tam ile lat, i on skończył to, jakby studia, no i chciał wrócić do Azerbejdżana, ale zostać jeszcze tu na lato w Polsce, w Warszawie, no żeby potem jakby wyjechać do swojego kraju. Do swojego kraju. No i e, kilka dni temu w Żabce dziesięć człowiek, Polaków, coś mu tam zaczęli mówić, że jesteś musulmaninem, że, a on w ogóle ateistą, nie, jakby nie wierzy w żadnego e, Boga. No i oczywiście e, tam ich było bardzo dużo. No i powiedzieli mu, że jakby czekamy na zewnątrz na ciebie. No i potem jakby zaczęli go bić około jednej minuty, a potem oni uciekli. Jak wszyscy te bohatery, którzy e, mówią, że Polska dla Polaków, biją ludzi, a potem e, biegną po jednej minutce. No i e, co chciałbym powiedzieć? Jak w ogóle ja, jak Rosjanin, tu e, jakby spotkałem się z tym czy nie, z takim, nie wiem, e, z takimi ludźmi i tak dalej. Tutaj problem polega na tym, że problem tych ludzi, z którymi to najczęściej, to Ukraińcy i tak samo ludzie, którzy po twarzy można rozpoznać, że on jakby nie z Polski. I ja mam mniej problemów z tym, bo po mojej twarzy nie widać, skąd jestem. Być może i z Polski. I tak samo, kiedy ja zaczynam mówić z kimś tam, nie wiem, gadać, ja też staram się jakby... Co to, dron? Nie, jakiś samolot. Patrzcie, patrzcie. No i, e, i kiedy na przykład ja zaczynam gadać, rozmawiać z kimś, nie wiem, w taksówce albo jeszcze gdzieś, ja staram się w ogóle to robić cicho, cicho, żeby, jak wiecie co, nie głośno. Ja i kiedy w Rosji byłem i też w taksówce z kimś rozmawiałem, ja też starałem się jakby to robić niegłośno. Ja, ja po prostu nie chcę jakby, żeby przeszkadzać innym ludziom.
W Japonii na przykład, tam w metr, kiedy jedziesz metrem, nie możesz w ogóle zakazano rozmawiać po telefonu, te, przez telefon dzwonić do kogoś. No i z tego powodu, że no, ktoś tam zaczyna głośno rozmawiać i tak dalej. Ja też po, jakby popieram takie rzeczy, bo ja nie lubię w ogóle głośno z kimś gadać, gdzieś jeszcze. No i na przykład w metrze gdzieś po prostu siedzisz i zaczynasz ha, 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 ha. O, tak, słychałam, słuchałam o tej historii, no, no i co tam, co tam, aha. I w taki sposób, kiedy ktoś tam zaczyna, no jakby ja czuję siebie po prostu, kiedy ja w taki sposób rozmawiam, no niekomfortno, niewygodne dla mnie to. I tak samo ja nie chciałem, żeby ktoś słyszał moi tam, nie wiem, jak, w jaki sposób tam gadam i tak dalej. No w ogóle, wszyscy zrozumieliście chyba. No i oczywiście jeszcze i z tego powodu nie od razu można zrozumieć, skąd jestem. Więc na ulicy albo jakby gdzieś offline ja nie mam tak, takich problemów, kiedy ktoś mi może powiedzieć, żeby dlaczego jesteś tu, Rusek i tak dalej, trzeba wyjechać z kraju i tak dalej, jakby do Moskwy. Tego w ogóle nie słyszałem ni razu. Tylko no, miało miejsce, kiedy było na przykład tylko rozpoczęła się wojna, ja poszedłem do urzędu, no i przede mną na, po angielsku pani w urzędzie rozmawiała z Ukraińcami bardzo długo, a kiedy byłem następny ja, ja poszedłem, ona powiedziała hello, hello, you can give me your documents or something like this. Bardzo mówiła dobrze po polsku, ale kiedy e, zobaczyłem mój paszport, od razu powiedziała, że pani nie, nie gada po polsku. I twarz oczywiście była inna i wszystko, a ja wtedy jeszcze nie, nie, w ogóle nie znałem języka polskiego. Ja, ja robiłem PESEL wtedy. E, no i tylko to było. No kilka razy, nie wiem, kiedy wynajmowałem, spróbowałem wynajmować mieszkanie. Jeśli jesteś Rosjaninem, od razu K U C wyżej lub w ogóle nie chcą ci wynajmować to mieszkanie, ale to taka... Ja, dla mnie to <laughs> w ogóle nie ma nic nowego, ja przyzwyczajony do tego, więc e, żadnych problemów tu. I z tego powodu, że ja jestem jakby takim człowiekiem, o którym od razu można no, nie zauważyć, skąd jestem, ale jeśli ktoś i zaczyna coś mówić, to jedyne co można usłyszeć, co ja po prostu nagrywam tu. Jakiś pies zaczął, o, pies chyba mówi do Moskwy. <laughs> No i, e, <laughs> i co chciałbym powiedzieć, że ja to ze wszystkim tym mogę tylko spotkać się w online, w komentarzach gdzieś. Ten pies na mnie tak, on, on, jemu nie podoba się, że jakiś Rosjanin tutaj nagrywa, gdzie psy spacerują. No i jak powiedziałem, bardzo duże, bardzo duże rzeczy mam, takich rzeczy w online. Ta strefa, <laughs> to te tereny, internet, to ta, nie wiem, taka strefa, tak, w której ja na co dzień, na co dzień słyszę o siebie takich rzeczy, że jestem zabójcą, jestem terrorystą, jestem szpiegiem, o, o szpiegach, że jestem jakiś tam tym agentem F S B Putina albo coś jeszcze, to po prostu, to, to po prostu codzienność moja, że je, żeby ktoś nie powiedział, że jestem agentem K G B, którego w ogóle nie istnieje już na całym świecie. To, to, to po prostu nie mój dzień, jeśli by ktoś nie powiedział takich rzeczy do mnie. Tak samo, dlaczego ja przyjechałem, wracaj, jestem zdro-, jesteś zdrajca swojego, swojej ojczyzny i tak dalej, dlaczego nie bronisz Putina, trzeba wyjechać, ja w taki sposób po-, powie, trzeba wyjechać do Rosji i tak dalej. Niektórzy mówią, spierdalaj na Ukrainę, ale to bardzo dziwne dla mnie słyszeć to, że jestem Rosjaninem i mnie po-, trzeba wyjechać do Ukrainy. Jakby, okej, naprawdę chcesz, żeby ja wrócił do Rosji i fu, z bronią w rękach szedłem do Ukrainy? Czy... Ja wiem, że oni myślą, że jestem Ukraińcem, ale te, tacy ludzie po prostu, ja nie wiem, wiecie co? Ja jestem z Rosji i ja służyłem w wojsku rosyjskim. I ja to słyszałem, ja, ja takie rzeczy słyszałem, że po prostu jeśli dzisiaj jakiś Polak mówi mi jakieś rzeczy i on myśli, że on może, ja po, po tych po słowach będę myśleć, że o Boże, jestem zdenerwowany, jestem po prostu w szoku, jak on obrażał mnie, o Boże. No, w ogóle nie. Ja nie wiem, w jaki sposób można mnie teraz obrażać po, po tym, co ja słyszałem za całe życie swojego w Rosji. I, i, i to po prostu dla mnie śmiesznie, kiedy mnie coś mogą powiedzieć. Inna rzecz, kiedy to mówią do Ukraińców, do kobiet i tak dalej, bo ja jestem w Korzystam z Telegram kanałów, kanałów telegramowych tu w Polsce, który na przykład rosyjski, ukraiński, białoruski. No tam na przykład ludzie mieszkają w Warszawie lub w Polsce w ogóle gdzieś i e, tam ludzie piszą różne rzeczy, co dzisiaj zrobi, no tam kto, kto co zrobił dzisiaj, gdzie można znaleźć jakieś dokumenty, gdzie złożyć wniosek, no i co tam wydarzyło się w ogóle. No i tam bardzo, tam codzienno. Dzisiaj usłyszałem taką rzecz, że вот tutaj, tutaj taki pan, tutaj zdjęcie. On powiedział jakby, że on bardzo jest niezadowolony z tego powodu, że ja jestem a, Białorusinem i powiedział, żeby ja wyjechał do Ukrainy. I takich rzeczy bardzo, bardzo dużo codzienność to. I kiedy oni idą do policji, policja mówią, że no postaram się coś zrobić, ale nie robią. Lub w ogóle mówią, że przepraszam, nie możemy pomóc. Ale kiedy na przykład ty, tylko wtedy, kiedy mogą kogoś zabić. Na przykład bardzo dużo takiego było, kiedy kogoś zabili, e, tam nie wiem, Ukraińca jakiegoś, Ukrainkę lub tam nie wiem, Białorusina, tam dwa, trzy Polaka, zazwyczaj to po prostu pijani ludzie jakieś tam i e, tylko wtedy zaczynają pracować. Jak w naszych krajach, tak samo. Kiedy będziesz zabity, wtedy i przychodź do nas. <laughs> Zaczniemy pracować. Tak, w taki sposób w Rosji mówią. Więc ja, e, mnie to w ogóle nie dziwi, w ogóle. Jakby ja wiem, że to jakby codzienne, w Warszawie to sto procent. I z tego powodu co, to, co mówią w internecie, to jakiś tam, nie wiem, tutaj po rosyjsku można powiedzieć, żeby, bo ja nie wiem, jak to po polsku, to обиженные на жизнь люди. I tyle. Jakby mnie ich żal, że oni mówią mnie takie rzeczy, że oni w ogóle mają tyle czasu, żeby pisać do mnie, jaki jestem złym człowiekiem, Rosjaninem, który... Ja nie wiem, a oni piszą bardzo dużo tam na Facebooku, jeszcze gdzieś, bardzo, bardzo duże rzeczy. No, na to trzeba mieć czas. Jeśli ja na przykład, no nie wiem, tam nienawidzę jakiegoś tam człowieka, on bardzo nie podoba mi się. Dlaczego mnie iść do jego sieci społecznościowej i to jemu mówić? Po prostu ja, mnie nie ma sensu chyba. Ale te ludzie, którzy to robią, chyba, ja nie wiem, debilami lub <laughs> jeśli ja w jakiś sposób powiedzieć. Cóż, e, jeśli podsumujemy to wszystko, ja, e, moja odpowiedź taka, że ja mam takich ludzi, którzy piszą do mnie tam do Moskwy lub jeszcze coś, a, to tylko online i, i tyle. Jakby tak oni to mówią, ale dla mnie to nic. Jestem z Rosji. W Rosji codzie-, to po prostu codzienność i tutaj nic nowego, że ktoś ci powiedział, że ty jesteś Nie wiem, w, w Rosji w ogóle wszyscy patrzą na wszystkich w taki sposób, jakby chcą zabić ci. W metrze albo jeszcze gdzieś. Oni na kasie też, przy kasie możesz tam reklamówkę potrzebujesz. Nie? A dlaczego? O, w taki sposób. Więc tam to, tam to codzienność taka i tutaj jakby jeśli ktoś chce mnie powiedzieć coś podobnego tu, ja nie będę zdziwiony z tego powodu, więc dla mnie to w ogóle nic. A te ludzie, którzy mówią tam do Ukraińców i tak dalej, do innych tam z, związane z religii w ogóle, to chyba też, nie wiem, no dla mnie to niezdrowi ludzie i tyle. Jeśli ty nie chcesz, żeby ktoś przyjechał do twojego kraju, okej, jeśli oni przyjechali po to, żeby po prostu jak, nie wiem, tam w Londynie, w tym w Wielkiej Brytanii lub w Niemcach siedzieć i nic nie robić i jeszcze dostawać z tego pieniędzy e, z podatków tych wszystkich obywateli tego kraju, to tak, to jakby ja nie lubię takich ludzi i nie wiem, dlaczego oni w ogóle przyjechali, dlatego, żeby nie pracować i dostawać pieniędzy z podatków. Ale ja nie, nigdy nie pójdę do tych ludzi i coś zaczynam, zacznę z nimi gadać tam, o dlaczego wyjechaj stąd, nie potrzebujemy ciebie. No, obywatel Wielkiej Brytanii trzeba iść do władz i im zadawać kilka pytań, a nie do tych ludzi. Oczywiście oni przyjechali, bo oni nie chcą pracować, a tutaj pieniądze jeszcze można dostać z tego. Okej, można ich zrozumieć, dlaczego oni to robią, dlaczego władze to robią, bo trzeba iść i pytać do władz to pytanie. A kiedy ty po prostu pytasz człowieka, dlaczego przyjechałeś, wyje- trzeba wyjechać do swojego kraju i tak dalej, to po prostu, nie wiem, głupi ludzie i tyle. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. No i bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kolejny samolot. No i do widzenia. Pa.